Hejka kochani, witajcie serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam do pokazania małe zakupki zrobione w sklepie Primark. Może małe, nie małe, takie. <laughs> No może nie małe. No takie. To takie trochę nie małe. Ale tu są w większości e, ciuszki też na przyszły rok i dużo właśnie w promocji oczywiście. Tu kupiłam Natusi taki sweterek, on będzie na, dwa, na przyszły rok, tutaj fajny z Primarka. Chciałam dla siebie, bo był dla mnie też taki sam. Taki sam był dla mnie sweterek, ale kurczę, Maciuś nie było w moim rozmiarze, nie? Kurczę, była, tu jest prom- teraz on kosztuje pięć euro ten sweterek, a normalna cena była szesnaście. Normalna cena szesnaście, a teraz kupiłam go za pięć euro. Chciałam dla siebie też. Jak ja kup-, e, przed świętami były promocje z szesnastu na dziesięć euro, a po świętach już jest szesnaście na pięć. Dwa razy promocja była. No i ja trafiłam na to pięć euro dla Natasi i to będzie akurat na dwa lata, bo on jest do, e, osiem dziewięć, ale on będzie na przyszły rok i na jeszcze następny. Kurczę, ale ja chciałam dla siebie też taki. <laughs> Za rok kupię sobie w promocji, jak będzie. Bo za szesnaście euro to już może nie, nie kupię, ale jak będzie w promocji, to go. Ale jest super. Chciałam dla siebie też. <laughs> Tu kupiłam w promocji takie papuszki, papuszki, kapciusie za normalna cena cztery pięćdziesiąt, a ja dałam za nie dwa euro. Takie kapciusie w tereniferki. Fajne, takie cieplutkie. Ja na przyszły rok ja je schowam. Ja je schowam i na przyszły rok te kapciunie będą z cztery pięćdziesiąt na dwa euro. To jest. A to się nie zmarnuje. Będzie schowane i na przyszły rok jak znalazł. I zaoszczędzone. Oczywiście. Kupiłam Natusi majteczki takie z pięciu euro na trzy. Yy, z tym Aladynem. Ba-, z Aladyna bajki. O, troszeczkę takie. Z pięciu euro na trzy euro w promocji. To akurat na teraz. Aha, kupiłam sobie taki sweterek, e, za osiem euro, taki, ale to już na, to już akurat bez promocji, taki zieleń, taka butelkowa zieleń na guziczki. Fajny taki cieniutki sweterek, fajny tutaj taki z szpicem. I tutaj rękawki mają też, ta, tu mają takie guziczki rękawki i trochę takie, o, nacięcie. Ale mi się podoba, lubię w ogóle kolor taki butelkowej zieleni. Fajny jest.
Co ja jeszcze kupiłam? Aha, Natusi w promocji z ośmiu euro na pięć. Z ośmiu euro na pięć euro taką koszuleczkę w lolcie. To będzie miała na wiosnę, lato. Na wiosnę, lato taka koszulka w lole. Mam nadzieję, że jest akurat. No, że będzie akurat, mam nadzieję. Ale sześć siedem lat to na pewno. Tylko zawsze w, w Primarku czasami dla dzieci trzeba o rozmiar większy kupywać, bo czasami są takie mniej za, zaniżone rozmiary. Aha, kupiłam jeszcze e, z pięciu euro, znaczy się ono... E, z pięciu euro chyba, nie? Tak. Z pięciu euro na dwa euro tutaj taki wieniec z świeczką. Taki wieniec z świeczką kupiłam. Fajny tutaj z taką szy-, z takimi szyszkami i tego i za dwa euro z pięciu na dwa to ja schowam i za rok będę miała. Na stolik postawię i za rok będzie. To już mam też trochę zaoszczędzone bynajmniej. Aha. I tutaj kupiłam za osiem euro em, takiego króliczka. Ten królicz, no to jest taki fajny, taki świecący brokatowy i to jest taka poducha, to jest, że tutaj, mm, no, to jest ten, co ociepla z tą butlą taką, tą gruchą, co tutaj ciepłą wodę można wlać i wtedy może Natusia sobie spać i będzie jej cieplutko. No, tata poprosił Natusi, żeby mi Natusia, Natusi kupić takie coś, żeby miała przytulankę swoją, taką ogrzewającą, no to kupiłam. I taka. Ale fajne, szukam, tam były jeszcze inne w Primarku, ale takie szukam, żeby była taka mięciutka i wygodna. Fajne. Co ja jeszcze kupiłam? No już ogólnie wiele chyba. A nie, jeszcze coś tu jest. Chociaż widziałam jeszcze ten. E, widziałam jeszcze, że promocje będą fajne na sweterki. E, dla mnie i dla Natasi. Jeszcze będę musiała do Primarka zajrzeć, bo widziałam fajne właśnie tam ciuchy. Sukieneczki też fajne takie na przyszły rok. Ja muszę zobaczyć. Jak w promocji będą takie na przyszły rok, żeby na, dla Natasi były i jeszcze za, na, za dwa lata, żeby miała.
Tutaj kupiłam sobie takie skarpeteczki z dwóch, e, wcześniejsza cena była dwa pięćdziesiąt, a kupiłam je za euro. Takie za euro skarpeteczki. Ja je też schowam i ja będę miała je na przyszły rok. W tym roku takie świąteczne skarpetki mam, więc te jeszcze swoje wynoszę. A te będą, te schowam i będą na przyszły rok. To już coś zaoszczędzone będzie. Tutaj mojej Natusi kupiłam yy, aha, taką bluzeczkę za dwa pięćdziesiąt z takim pingwinkiem. Za dwa pięćdziesiąt z takim pingwinkiem. To na przyszły rok. Na ten rok może ubrać i na przyszły rok też. Nawet nie wiem, czy za dwa lata nie, też nie ubierze, bo zobaczymy. A, a ja chyba miałam coś z pingwinkiem. Aha, tutaj jest jeszcze taki sweterek z pingwinem. Ona cena poprzednia była jedenaście euro była poprzednia, a ja kupiłam za pięć euro. Za pięć euro kupiłam z pingwinkiem. sto dwadzieścia osiem. No. I to jeszcze przyszły rok też powinien być jeszcze dobry ten sweterek. Ale były jeszcze takie, tylko chyba z reniferkiem, ale takie same. I za trzy euro. Za trzy euro. Z jedenastu euro, z jedenastu euro na trzy euro były takie same. I ja nie wiem właśnie, czy ja nie kupię jeszcze ten za trzy euro. Tylko że yy, większy, żeby miała na później. Schowam se i tego i będzie. Bo za trzy euro? Zobaczę, czy w ogóle jeszcze będzie. Ale mogłam wziąć, mogłam wziąć. Hmm, te sto trzydzieści, jak tu za przyszły, na przyszły rok jeszcze będzie miała sto dwadzieścia osiem chyba, no to te sto trzydzieści coś mogłam tego wziąć i sobie i schować dla Natusi. No, kolejne to kupiłam sobie taką koszulkę świąteczną. Taką świąteczną koszulkę z trzech euro na euro. Poprzednia cena była trzy euro i przecenione na, na euro. To też schowam i będę miała na przyszły, na przyszły rok. Bo już w świątecznych rzeczach tak trochę będę, chociaż ja wiem. No i tu jeszcze też koszulka jest taka świąteczna. Z trzech euro na euro. Z takimi reniferami.
Dosyć taka promocja była. I tutaj jeszcze mam dla Natasi piżamkę. Wow, to ja chyba... Co ja tu mam? Też była właśnie w promocji. Aha. No i taka piżamka z dziesięciu euro na pięć. Z dziesięciu euro na pięć i to jest... No i to też będzie na przyszły rok dla Natusi. Na przyszły rok i nawet jak osiem lat będzie miała. No to nawet na dwa lata. Taka piżamka, też tutaj z takim reniferkiem. I do tego jeszcze takie spodnie. Jeszcze takie spodnie. Ja nie... No. Fajny taki, dosyć fajny, nawet przyjemny materiał. Ja nie wiem, czy ja sobie nie kupię jeszcze e, takiej piżamki, bo właśnie była teraz dla mnie też w promocji w tym Primarku, tylko że dla mnie już była za siedem euro chyba. Ale też z takie, taka sama krata, takie same spodenki, nie wiem, czy też sobie nie tego. Chociaż ja mam w tym roku jeszcze, ale zobaczę. Fajne. No i tak patrząc, podsumowując, to tu zaoszczędziłam pięć euro. E, tu zaoszczędziłam dwa, to jest siedem. siedem euro zaoszczędziłam, dziewięć euro, czternaście, czternaście, a tutaj no nic, piętnaście, szesnaście, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery i było dziesięć czy szesnaście? szesnaście, dwadzieścia cztery, ee, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć euro zaoszczędziłam. To ja powiem Wam, że to jest bardzo dużo. Jak trzydzieści, trzydzieści pięć euro można po, po świę-, można zrobić zakupy po świętach w promocji, ciuszki kupić w cenach promocyjnych i zaoszczędzić prawie czterdzieści euro na, na tych zakupach, to naprawdę jest dużo. Już będzie miała i sweterek Natusia na przyszły rok, nie będę musiała już kupywać jeden i drugi, to te dwa sweterki wydaje mi się, że wystarczą na święta. Nie wiadomo ile nie trzeba przebierać. Tutaj jeszcze jedna bluzeczka. Piżamka już będzie na przyszły rok. Ja już będę miała też kapciusie. To już jakieś zakupy mnie, mi się zwolnią. Już troszeczkę zaoszczędzę, ale czterdzieści euro To jest naprawdę fajna cena. Aha, ja jeszcze sobie kupię... A, jeszcze tu. No, jeszcze tu trzy euro zaoszczędzone. To się z tego bardzo cieszę. A ja to uwielbiam, jak ja kupuję coś w promocjach i mo- <coughs> przepraszam, i mogę dużo zaoszczędzić, to ja się zawsze cieszę. Tak samo do domu. Ja staram się właśnie ciuszki jakieś sprzedać. Są ciuchy, które rozdaję, bo mi się już nie chce wstawiać i sprzedawać, ale dla Natasi na przykład wstawię, coś sprzedam i później coś innego Natusi kupię. Czy tam tutaj do mieszkania, powiedzmy, jedną sofę sprzedam, drugą kupię, coś troszkę dodam, czy tam jakieś inne meble. Więc ja to praktycznie wiele nie dodaję kasy, a zawsze coś nowego mam. Aha, i kupiłam sobie jeszcze skarpetki. E, z T K Maxu. W T K Maxie kupiłam takie skarpeteczki. E, to jest, to są skarpetki e, C K. Z C K skarpetki za trzynaście euro. Takie fajne dosyć. Zobaczę, tutaj otworzę. Napiszcie mi właśnie, czy też lubicie robić zakupy takie poświąteczne w promocjach, żeby właśnie na przyszły rok było, czy tak nie za bardzo lubicie na bieżąco robić zakupy. Bo ja powiem szczerze, ja robię na, na bieżąco, ale ja bynajmniej wtedy na święta mam już mniej zakupów, bo ja wiem, że ja będę miała w przyszłym roku, e, będę musiała ten prezenty kupić, jedzenia nakupywać, to już jakiś trzeba dodatkowe mieć, więc chociaż na tych ciuchach mniej więcej zaoszczędzę sobie. No a tu takie z C K, takie skarpetusie. Wow, trochę mi tu razi. Takie skarpetusie z C K, siwe, ale fajne dosyć. Dobrze, mam nadzieję, że Wam się ten odcineczek podobał. Oczywiście piszcie, uwielbiam jak piszecie, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał, jeżeli chcielibyście być na bieżąco z kolejnymi odcineczkami. No i do usłyszenia, do następnego, pa!